Hej, witajcie na moim kanale, a dzisiaj zagramy w Movie Star Planet i otworzymy sobie na wstęp prezenciki. I pozdrawiam Pudelka 354. Co to jest za prezent? Patrzymy. Ui, i co? O, dziękuję. Ładne. Zdjęła mi moją opaskę, ale dobra. I co to? O, dziękuję. Ładne. Czy to będzie look? Bo jak będzie look, bo ja ubieram, nie wiem po co. Chyba to będzie look. Nawet ładne włoski mi ona dała. I już od razu otworzymy te ostatnie dwa. Dziękuję za taką ładną spódnicę. I dziękuję za taką ładną bluzkę. Tak mój look wygląda. A to już może być na tyle, więc pa, patki!